Cześć, nazywam się Tomek, Tomek Dziobiak i jestem twórcą DMSales. Narzędzia, które pomaga usprawniać procesy marketingu i sprzedaży B2B. A to jest cykl, w którym odpowiem na trzy pytania, które nurtują Was z zakresu marketingu i sprzedaży. Cześć! W tym odcinku opowiem Wam, jak segmentować klientów B2B. Otóż często pytacie nas, a szczególnie naszą właśnie obsługę klienta, naszych specjalistów do spraw sukcesu, czy jakie metody, czy możliwości ma DMSales w kwalifikacji czy segmentacji klientów. Otóż w sumie można byłoby podzielić na takie trzy kluczowe obszary. Pierwszy to taka kwalifikacja takiego projektu ze względu na zachowanie tego klienta. To znaczy do niej właśnie wykorzystujemy nasz algorytm Lead Score po to chociażby, żeby się dowiedzieć, jak bardzo zaangażowany jest klient. Dzięki niemu będziecie wiedzieć, jak głęboko klient wszedł w interakcję z waszą treścią i czy który z tych klientów faktycznie jest zainteresowany, czy się tylko wszedł i wyszedł z tej strony. Drugi element oprócz tego zachowania to jest segmentacja związana z geografią czy geodemografią. Ona jest zwykle związana, potrzebna po to, że możecie dotrzeć do określonych branż, czy możecie określić do określonych decydentów tychże branż, co wcale nie jest jednoznaczne i łatwe, no bo w przypadku DM Salesa używamy dwóch metod, tak naprawdę znowuż określenia demografii, czyli miejsca pracy czy kwalifikacji typu działalności, korzystając z segmentacji Google Maps czy Google Places, gdzie tutaj wiadomo, wszyscy użytkownicy, którzy zakładają sobie wizytówki w Google Places, tagują to według tej działalności. I druga działalność w przypadku polskich przedsiębiorców to działalność gospodarcza, tak zwany system PKD. O tyle to może być ciekawe i mylące, że inaczej jest wtedy kwalifikacja ta oficjalna, czy segmentacja według tej typu działalności, a właśnie użytej w PKD, czy w KRS-ie, czy innym jeszcze systemie rejestrowym państwa, a inaczej jak sam biznes siebie postrzega. I doskonałym właśnie takim przypadkiem są firmy fotowoltaiczne, gdzie w sumie ta fotowoltaika jako taka nie istnieje w systemie PKD. To są firmy budowlane, najczęściej firmy monterskie, elektryczne, natomiast oczywiście tag działalności fotowoltaika na przykład jest wskazany właśnie wprost w Google Places, w którym możecie sobie zbudować dany segment.
Kolejną wymiarem takiej segmentacji, która pozwala Wam podzielić tych klientów, jest dotarcie do odpowiedniego decydenta. Czyli czy jest to dyrektor handlowy, czy to jest kierownik, czy to jest sam handlowiec, czy to jest właściciel firmy. To jest o tyle istotne, że ze względu na proces zakupowy, szczególnie w tej aktywnej formie, my powinniśmy umieć zainteresować, tudzież zainspirować takiego decydenta do określonego działania, do określonej działalności, pokazania wartości. I dzięki temu rozpoznanie tego stanowiska czy potencjalnego miejsca w procesie zakupowym właśnie waszego produktu lub usługi pozwala sobie wymyśleć taką ścieżkę i wyobrazić sobie, jakie stanowiska pracy czy stanowiska w firmach mogłyby być zainteresowane. Podam przykład, jeżeli mamy kursy językowe, no to warto zainteresować, zainspirować sprzedażą usług właśnie kursów językowych, na przykład dyrektorów HR czy samych członków zespołów, samych pracowników, a być może później pokazać inną treść na przykład samym właścicielom, bo wartość dla samego pracownika, dla dyrektora HR i samego w końcu właściciela, który płaci, jest zupełnie, to są inne wartości i jak gdyby inne są uzasadnienia, dlaczego ktoś by miałby się zainteresować. Dzięki czemu patrząc na tą segmentację właśnie tego członka w procesie zakupu, możecie zbudować dedykowaną treść. Także podsumowując, zanim zaczniecie pracować nad aktywną formą poszukiwania klientów, czyli tak zwanym prospectingiem, lub też zaczniecie pracować nad pewną strategią marketingową, warto wykorzystać chociażby taki moduł centrum danych DMSales do tego, żeby pobudować odpowiednie projekty, odpowiednie segmenty i kwalifikację tych klientów ze względu właśnie na te segmenty. Mogą to być segmenty dynamiczne, takie, które powstają na podstawie zachowania klienta, i segmenty statyczne, które powstają na skutek właśnie Waszych założeń i testowania Waszych, powiedzmy, wniosków poprzednich czy kampanii, które wcześniej ustawiliście. Polecam. Na pewno to uporządkuje Wasz proces sprzedaży. Także zapraszam serdecznie i trzymajcie się bezpiecznie. Do zobaczenia.